Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy film, na który zapraszam. No i zaczynamy filmik. Będzie dzisiaj wysiew warzyw, jak również kwiatów. Mam tutaj przygotowaną paletę, doniczki. Dzisiaj wyjątkowo doniczki są z znacznikami podpisane. Pierwszy raz, bo są tutaj warzywa, które pójdą potem do szklarni, do ziemi i już wykorzystam sobie potem ten znacznik. Więc zaczynamy. Mamy marzec i możemy zacząć kolejne warzywa wysiewać, jak również kwiaty. Za oknem pogoda nieciekawa, <laughs> powiem Wam, u mnie sypie śnieg. No pogoda nas nie rozpieszcza. Mamy marzec, praktycznie już połowa marca za chwilkę. No i będziemy mieć wszystko opóźnione, dlatego ja postanowiłam sobie wysiać coś na rozsadę, a potem, gdy się zrobi ciepło, to automatycznie przełożę sobie to albo do szklarni, albo już na zewnątrz do grządków również. No ale żeby przyspieszyć te warzywa, żeby nie wysiewać dopiero powiedzmy za tydzień czy za dwa, to ja sobie wysieję już do takich oto doniczek. Są one dość duże i myślę, że wystarczą tym warzywom, które dzisiaj tutaj Wam pokażę. Więc zaczynamy. No i oczywiście najpierw sobie spryskam wszystkie tutaj te doniczki, żeby sobie namoczyć ziemię. No i zaczynamy. Dzisiaj będą górować warzywa, ale troszkę kwiatów mamy. Mamy jedne kwiaty i może od tych kwiatów sobie zaczniemy właśnie. A mianowicie wybrałam sobie kwiaty dzisiaj do wysiania słoneczniki. Może ktoś powie, że to jest zbyteczne, że słoneczniki możemy sobie wysiewać wprost do gruntu. Owszem, możemy, ale ja sobie wysieję do doniczek, dlatego żeby mi po prostu ślimaki ich nie zjadły potem w sezonie, gdy <laughs> będziemy wysiewać z nasionek. Jak będą malutkie po prostu te roślinki, no to najczęściej ślimaki potem je zjadają. A wiadomo, w ogrodzie jest różnie. Nie wiemy, jaki będzie rok, czy będzie mokry, czy deszczowy, więc postanowiłam słoneczniki wysiać sobie do doniczek najpierw, a później przeniosę sobie je do ogrodu. W tym roku chcę wysiać dość dużo słoneczników, bo kto ogląda moje filmiki, to wie, że robię sobie nową rozsadę kwiatową, ale również wstawiam do ogrodu płotek. Płotek taki siatkowy, który ma mi zabezpieczyć mój ogród Przed sarnami. No bo niestety sarny mi przychodzą. Ostatnio mi zjadły ze skrzyni kapusty do reszty. Normalnie to jest tak spotykane często. One się nie boją, podchodzą bardzo blisko i choć mam tutaj na ogrodzie dwa psy, nie boją się, podchodzą, a najczęściej to jest właśnie wieczorem i zjadają mi. Więc w tym roku już niebawem będę robić ogrodzenie siatkowe, ale żeby ta siatka nie wyglądała tak po prostu, że no jak siatka, no to musimy ją jakoś zapełnić. I właśnie na całości tej siatki będą słoneczniki, będą różne pnącza, tak żeby troszkę tą siatkę zamaskować. Żeby to nie było widać, że to jest siatka, żebyśmy się nie czuli jak w jakimś takim więzieniu, tylko po prostu, no, troszeczkę kwiatów tam trzeba dać, żeby ją zatuszować. Między innymi tam powędruje kiwi, które pozyskuję sobie ze swojego ogrodu sadzonki. Już pięknie się rozwinęły. Może nawet Wam zaraz pokażę. No i już jestem. Tak wyglądają moje sadzoneczki kiwi. Zobaczcie, jak pięknie puszczają. Praktycznie wszystkie mi tutaj ślicznie wypuściły. No jeszcze nie mają korzeni, ale częściowo będę już je ukorzeniać do doniczek, żeby po prostu rozwijały się już w ziemi. Więc pozyskamy sobie troszkę kiwi, powędrują właśnie tam na mój nowy płotek siatkowy. No i między innymi również te pnącze mina, która jest bardzo taka, można powiedzieć, powierzchniowa. Ma zająć 30 metrów powierzchni, więc to jest bardzo dużo na pnącze. Jestem go bardzo ciekawa. Wysiałam sobie dość dużo nasionek i chcę właśnie, żeby na tej siatce właśnie te pnącze również było. Ale to są plany na razie jeszcze odległe, bo wiadomo, sypie śnieg, nie można bardzo nic robić. Nie wiem, kiedy to przyjdzie ocieplenie, ale to niebawem. Zaczynamy, kochani. Pokażę Wam, jakie sobie słoneczniki wybrałam. Mamy tutaj słonecznik ozdobny średnio wysoki, Astra Gold. Jest on taki cały pełny. On będzie do 1,20 m wysokości. No to będzie w sam raz, myślę. Wysiew w kwietniu, czerwcu bezpośrednio do gruntu. No ale tak jak Wam ja mówiłam, ja sobie wcześniej chcę pozyskać, żeby te sadzonki, jak powędrują już do gruntu, to żeby już były troszkę większe, żeby po prostu ślimaki mi ich nie zjadły. Kolejny słonecznik ozdobny średnio wysoki, Sherry Queen, w takim kolorze, powiem Wam, takim różowym, no jak wiśnie. I one też są do 1,20 m.
Kolejny słonecznik to taki jaśniuteńki z czarnym środkiem, Vanilla Ice. Słonecznik o ogórkowych listkach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kwiaty jadalne. I on jest do metra. Jest troszkę niższy, ale to nic nie szkodzi. No i jeszcze taki słonecznik ozdobny, taki całkiem pełny. I on jest no do 2 metrów, więc jest najwyższy z tych wszystkich tutaj odmian, które wybrałam. Więc zaczynamy i wysiewamy słonecznik. Tutaj mam już podpisane doniczki. Zaraz sobie je tutaj troszkę przesunę. No i zaczynamy. Mamy tutaj słonecznik Astra Gold. Jest to ten. No i zobaczmy, jaki jest w środku. Słonecznik, myślę, każdy zna. Nasionka nie powinny być inne niż takie właśnie jak ze słonecznika. Troszkę jest połamanych, pokruszonych. Oczywiście wybiorę sobie te najlepsze. No i będę po prostu tak wkładała tylko do ziemi. Nie będę tak głęboko. Gdzieś sobie wysieję z 10 może nasionek. No i jeszcze jedno. No i będziemy wyczekiwać, aż nam te słoneczniki wzejdą. Mamy wysiane. Zobaczmy kolejne. Kolejny słonecznik to jest ten ozdobny, duży. Ten pełny w środku. No i nasionka takie same. Praktycznie się nie różnią nawet wielkością. No i również wysiewamy. Dociskam sobie po prostu tylko do ziemi.
Nasionka nie są za duże. Na pewno są o wiele mniejsze niż te takie nasiona słonecznika, które widzimy w sklepie. Jakieś takie słoneczniki prażone, czy jakieś takie smakowe. Te są o wiele mniejsze. No i myślę, że wystarczy. Oczywiście muszą powędrować, oj, na mój parapet, ale tylko do momentu wykiełkowania. Powiem Wam, potem będę częściowo przenosić sobie do szklarni, żeby już rosły sobie w takich warunkach bardziej chłodnych. Przechodzimy dalej. Te sobie już odłożę tam. No i zostały nam jeszcze tutaj dwa słoneczniki. Tu mamy ten słonecznik jasny, taki waniliowy, z ciemnym środkiem. Zobaczmy, jakie ma nasionka. Ale malutkie, ale drobniutkie nasionka. Drobniuteńkie. Więc ja chyba sobie to tak posypię i przysypię potem warstwą jeszcze ziemi. No bo naprawdę jest drobniutki. Jak na słonecznik. Nasionka sobie docisnę. No i jeszcze potem delikatnie tutaj ziemię posypię. No i mamy wysiany. Możecie, kochani, napisać w komentarzu, czy lubicie słoneczniki, czy goszczą w waszych ogrodach, czy raczej nie. Słoneczniki też się mi kojarzą bardziej z takim klimatem wiejskim. U mnie będą w moim ogrodzie. Te są bardzo ładne, ale zobaczymy, jak na żywo będą wyglądać. Tu już są troszeczkę inne nasionka, jaśniejsze, ale wielkością chyba też sobie to tak rzutowo, bo nie są takie duże. Myślę, że wystarczy.
No i mamy słoneczniki wysiane. Oczywiście będę tu je przysypywać. Te dwie doniczki będę przysypywać ziemią. No i zabieramy się teraz za warzywa. To były tylko jedne kwiaty, które dzisiaj postanowiłam właśnie wysiać. A teraz przechodzimy do warzyw. No i zaczniemy może sobie od marchewki. Powiem Wam, będziemy wysiewać marchewkę, dlatego że no mamy taką pogodę, jaką mamy. Nie można jej wysiać jeszcze do gruntu, bo jest za zimno. Ziemia jest zmarzła. A możemy do doniczki wysiać sobie taką okrągłą marchewkę, małą. Jest bardzo fajna. W tamtym roku ją też wysiewałam i naprawdę jest taka fajna, okrąglutka. No i jak w takiej doniczce nam wykiełkuje, no to przez jakiś czas tutaj będzie. Potem ją przeniosę do szklarni. A tak naprawdę albo będzie w szklarni, albo w gruncie, poza szklarnią. Ale naprawdę jest fajna, taka mała, wygląda jak rzodkiewka. Marchewkę będę rzutowo też wysiewać. Drobniutkie nasionka. No i wysiewamy. No i potem to będę po prostu przepikowywać albo do skrzyń właśnie w szklarni, albo już do gruntu bezpośrednio, jak nam się zrobi ciepło. Marchewka potrzebuje dużo dni do wykiełkowania również, więc warto sobie ją wysiać. Powiem Wam, ta marchewka i pietruszka, którą siałam sobie chyba w styczniu, no jeszcze nic nie wzeszło, a mamy marzec, nic jeszcze nie widać, no bo jest stanowczo za zimno. No niestety, mamy taki marzec, jaki mamy. Tak, marchewka już jest wysiana. A teraz przejdziemy sobie może do sałat. Mam tutaj przygotowane 4 doniczki i wysiejemy sobie sałaty. Choć w mojej szklarni jest dużo sałat, ale to będą takie sałaty na późniejszy czas. Będą sobie rosły tutaj w tych właśnie doniczkach i również je przełożę, jak tylko wykiełkują, do szklarni, do regału takiego, żeby mi je ślimaki nie zjadły.
A sałaty, które wybrałam, to sałata rzymska. Nie ma jej jeszcze w mojej szklarni. Sałata rzymska, a jest bardzo fajna, więc od razu sobie ją będziemy wysiewać. Tutaj mamy. Oczywiście rzutowo i powiem Wam, sałaty nie będę przysypywać, bo nasionka są bardzo malutkie i czarne. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest Wasza ulubiona sałata, czy macie jakąś taką odmianę, która Wam najbardziej smakuje. Moja ulubiona sałata to jest sałata krucha albo lodowa. Powiem Wam, jest bardzo pyszna. Nie jest taka gorzka w smaku, bo nieraz te sałaty są takie gorzkawe. No i mamy sałatę rzymską wysianą. Tak jak mówiłam, nie będę ich przysypywać. Wysiejemy sobie teraz następną. I tutaj jest właśnie moja ulubiona sałata, sałata krucha, jest bardzo pyszna. Co roku ją wysiewam, no i naprawdę jest taka słodziutka. Sałata krucha. Też ma czarne nasionka, bo nieraz sałaty mają białe nasionka, a te akurat mają czarne. Warto mieć sałatę, zawsze możemy ją użyć do jakichś sałatek, na kanapkę, no czy bezpośrednio tak. Ja uwielbiam przynieść sobie sałatę ze szklarni i zjeść taką po prostu umytą. Jeszcze ona jest taka z wody, taka fajna, bez żadnych przypraw, taka naturalna jaka jest sałata. Wtedy mi najbardziej smakuje. Mamy kolejną sałatę. No i zostały nam jeszcze dwie sałaty i będzie to sałata liściowa Lollo Rossa. Taka właśnie ta czerwono-zielona jest bardzo fajna. Zawsze ją mam w swojej szklarni. To chyba będzie tutaj, tak. No i wysiewamy. No i ta jest biała. Nasionka białe, a sałata w kolorze czerwonym.
No i została nam jeszcze jedna sałata do wysiania. Będzie to sałata lodowa Saladin. Lodową też bardzo lubię. Jest naprawdę fajna też taka. Nigdy mi się nie zdarzyła, żeby była właśnie gorzka. Bo ta czerwona sałata nieraz się zdarzy, że ma taki gorzkawy smak. Jak ktoś lubi taki troszkę, to jak najbardziej polecam. Ale ja ją wtedy używam właśnie do jakichś sałatek, żeby nie była tak sama, no bo smak jest taki gorzkawy. Teraz sałata lodowa wędruje do doniczki. No i tyle wystarczy. Oczywiście teraz powędrują do nieogrzewanego pomieszczenia. Sałata nie może być w ciepłym pomieszczeniu, bo nam się wyciągnie i nie będzie potem fajna. Gdy tylko wykiełkuje, zaraz to przeniosę do szklarni. No i mamy sałaty wysiane. Zaczynamy coś innego. Teraz sobie wysiejemy kolejne warzywko, a mianowicie będzie to okra. Nie wiem, czy macie ją również w planach do wysiania na ten sezon. Powiem Wam, ja się nie doczekałam tej okry. W tamtym sezonie wysiewałam, dwa nasionka mi wzeszły, była roślinka, ale niestety potem coś się z nią stało i padła. Nie wiem, czy z ciepła, czy z przemoczenia. Postanowiłam ją jeszcze raz wysiać, no bo chcę spróbować, jak smakują te roślinki. Podobno jest bardzo dobra. Mam dwie odmiany, zielona i taka właśnie bordowa. Więc wysiewamy okra. Okra ma nasionka takie, choćby groszki. Więc ja będę ją... Oj, nasionko uciekło. Wysiewać tak, otworki zrobimy. No i zobaczymy, czy wykiełkuje. To akurat mam nasiona z tamtego sezonu. Muszę jeszcze sprawdzić datę ważności, czy są dobre.
Do 2003, do grudnia. No to prawie. Jeśli nam wykiełkują, zobaczymy. Jeśli już mieliście kiedyś w swoim ogrodzie okrę, możecie mi w komentarzu napisać, jak Wam smakowała, czy jest warta polecenia, czy nie. No i teraz fioletowa, taka bordowa okra. Zobaczmy, jaki ma kolor nasion. Takie same, też takie kuleczki, więc robimy otworki i wysiewamy. Zawsze wysiewam troszkę więcej, bo wiadomo, te nasionka różnie wschodzą, albo później w trakcie nam ta roślinka jakoś się po prostu zniszczy. Nie zawsze nam się uda mieć tyle, co wysiejemy. No i mamy okrę wysianą. Przechodzimy do następnych nasionek. No i co nam jeszcze zostało? Został nam koperek. Koperek też możemy już śmiało wysiewać. Więc wysiewamy. Ja sobie wysieję tutaj do doniczki, ale również sobie wysieję w szklarni już niebawem. Tam mam ususzone nasionka z tamtego sezonu, z mojego ogrodu, więc wysieję sobie te ususzone nasionka. A tutaj wysieję te, które mam. Koper ogrodowy takiej odmiany. No i wysiewamy. Reszta wędruje do torebeczki. Tutaj sobie docisnę, ale jeszcze sobie później troszeczkę posypię ziemią, bo jednak te nasionka są dość duże. No i zostały nam ostatnie warzywa, które wysiejemy, a mianowicie będzie to rzodkiewka. Rzodkiewkę wysieję sobie tutaj właśnie do doniczek rzutowo, a później jak będzie większa, przeniosę właśnie do szklarni. Tą rzodkiewkę wysiewam z myślą właśnie o włożeniu potem do szklarni, do skrzyń. Sobie to poprzesuwam i już mamy. Przygotowałam sobie 4 doniczki i mamy 4 odmiany, a mianowicie rzodkiewka Malaga, ciemnofioletowa z białym miąższem. Nie wiem, jak smakuje. Mam ją pierwszy raz. No i poszukamy sobie etykietki, która to jest tutaj. No i wysiewamy rzodkiewkę. Rzodkiewki sobie również przysypię potem ziemią. Najpierw wysieję tak. Rzodkiewka Malaga fioletowa z białym miąższem. Dociskamy. No i zobaczymy, jak szybciutko nam wykiełkują te rzodkiewki. Kolejna odmiana. Co tutaj mamy? To jest rzodkiewka biało-czerwona odmiany Krakowianka. Tą już miałam chyba w tamtym sezonie, bo nasionka mam już otwarte, więc musiałam ją wysiewać. Ale zaraz Wam pokażę, która jest moja ulubiona odmiana rzodkiewki. Jak na razie mamy czerwoną i troszeczkę ją przysypię. Tutaj mamy miks. Taka odmiana rzodkiewek miks. Zobaczymy, które nam się trafią. Powinna być żółta, biała, podłużna, okrągła. Więc zobaczymy. Dość dużo nasionek jest w środku. No i wysiewamy. Reszta do torebeczki. Przydadzą się później. No i dobiegamy do końca. Zostały nam jeszcze jedne rzodkiewki i jest to moja ulubiona odmiana. Jest to odmiana Diana, fioletowa z białą główką tutaj początkiem. Zawsze ją wysiewam, naprawdę jest super. Nie jest taka gorzka, tylko właśnie taka w sam raz do jedzenia.
Ja nie lubię takich ostrych rzeczy, więc rzodkiewek też nie lubię takich ostrych. Niektóre odmiany się trafiają właśnie łagodniejsze. No i mamy rzodkiewki wysiane, może trochę za dużo, ale zobaczymy, jak nam zejdą. Zobaczmy nasionka, do 2006 roku jeszcze są ważne, to dobrze. Odmiana fioletowo-biała, Diana. No i tak jak mówiłam, rzodkiewki sobie jeszcze posypię tutaj troszkę ziemią. Te dwa rodzaje słonecznika również troszkę i koper też troszeczkę jeszcze sobie z góry przysypię ziemią. A reszta zostanie tak jak jest, czyli sałaty i te wszystkie inne roślinki, które tutaj warzywka wysiewałam. Kochani, dobiegamy do końca. Jakieś kolejne wysiewy są. Kochani, życzę Wam miłego dnia, dużo słońca i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa!